Na Skellige wyrosły palmy. Zapłać Sukrusowi.
Nie może być. Zapłacę Sukrusowi. Może być akredytywa? U Vivaldich? Tak? To ja już pędzę. Ty!
Zanosi się na deszcz.
Gadzi jakiś taki.
Z buta go!
Bajlik srogi pan. W karczmie burt lepiej nie urządzaj.
Pijmy, bo się ściemnia.
Pewnie, żeś nie jednej zawrócił w głowie charakterniku.
Witaj.
Cześć, jak tam, Geralt?
Załatwiłem to. Powiedział, że wystawi ci akredytywę w banku Vivaldich.
Naprawdę? Zuch, chłopak, powiedz, kogo zajebać?
Na razie wystarczy przypilnować. Jest taki miecznik, podobno się znacie.
Hattori? Ten elfik? Kiedyś chciał mnie ocyganić na toporach skubany. I co? Pracujesz dla niego?
Można tak powiedzieć. Wspólnie likwidujemy monopol na usługi kowalskie w Novigradzie.
Uuu, szczytny cel. Skoro za niego ręczysz, przyjacielu, to czemu nie? Zbiorę tylko paru chłopaków i jedziemy.
Ej, siwy! Czemu osiwiałeś?
Hej, Francuz.
O, nie prysz się tak. Mnie nie przestraszysz.
Zdrowie dopisuje. Czekaj, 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 wyglądasz znajomo. Obiłem ci kiedyś gębę?
Witaj, Hattori. Widzę, że Sukrus już cię znalazł. Dogadaliście się?
Witaj, Geralt. Tak, musiałem zrobić hurtowy upust na kilka toporów, ale co mi tam. Dzięki.
Można u ciebie teraz coś zamówić?
Niestety nie. Nie mam odpowiednich składników rzemieślniczych.
Niech zgadnę, tutaj też Ernst van Horn ma monopol.
Zgadłeś. Wykupił składniki po niskich cenach w czasie, gdy wielu mieczników porzuciło zawód i siedzi na zapasie jak kura na jajach. A gdyby tak? Nie, na pewno się nie zgodzisz.
Na co się nie zgodzę?
Wiem, gdzie Van Horn trzyma ten zapas. Więcej niż kiedykolwiek mógłby zużyć. Można by pożyczyć sobie trochę.
Po co mnie znowu wrabiasz? Ja wiem, że przez pożyczyć masz na myśli ukraść.
Ukraść złodziejowi to nie grzech.
Nie? A co? Poetycka sprawiedliwość? Ach, w co ja się wpakowałem i po co?
Jak to po co? Miecz nad mieczami, zbroje, trebusze, katapulty.
No dobra, powiedzmy, że się zgodzę na to szaleństwo. Jak to sobie wyobrażasz?
Magazyn Van Horna jest w dokach. Ciężkie cholerstwo, niech Sukrus weźmie swoich chłopaków. Aha, ważna rzecz. Właściwe skrzynie będzie czuć amoniakiem.
Witaj.
Cześć, Geralt. Jak tam?
Hattori wymyślił dla nas zadanie.
Fajnie, bo zaczynałem się już nudzić.
W skrócie chodzi o to, żeby pożyczyć kilka skrzyń z magazynu Ernsta van Horna. Poznamy je po zapachu amoniaku.
Da się zrobić. Wiem, gdzie składuję towar. Pójdę z chłopakami rozeznać teren i spotkajmy się w... w okolicy Jesiotra.
Dobrze, kiedy?
No jak kiedy? Po zmroku. Widzimy się na miejscu.
Redonia.
Dobra, wszystko już wiemy. Jest tylko jeden strażnik, ten przed wejściem.
Zajmę się nim.
Tak też pomyślałem. Ja mam kiepski węch, więc nie odróżnię tych skrzyni od siebie. Oznacz kredą te, co trzeba, a my skombinujemy w tym czasie jakiś wózek.
Dobra, a kiedy będę już gotowy?
Jak wyjdziesz z magazynu, wtedy ruszymy.
Prędzej wieczny ogień zgaśnie niż
<clears throat>
Co jest? To ty? Poznaję cię! Panie Krasnolud, to ten oszust i złodziej! Prześladujesz mnie, bezecniku!
Eee, tam chędożenie. Ja go znam, to Wiedźmin Geralt. Co słychać, panie Wiedźmin?
Wiedźmin? A tak, teraz wszystko jasne. Panie Krasnolud, nie słuchajcie go! Zaczaruję was, psi chwost!
Z trolem się na łby pozamieniałeś? Kumpel Jarpena Zigrina jest moim kumplem! Zmykaj stąd, pókim dobry! Już!
Czary, mary, hokus pokus.
No, co tam, panie Wiedźmin? Czego szukacie w magazynie von Horna?
Nie twój interes, czego szukam. I powinieneś mnie przepuścić.
Droga wolna.
Gdzie te składniki? Chyba to. Faktycznie śmierdzi amoniakiem. Teraz tylko sygnał.
Ze strachu tak. Chyba nie wiesz, do kurwy nędzy, czyj to magazyn kozo jebie!
Ty, Geralt, to jest ten gnojek, co nam Hattori mówi, że sypia z tasakiem, czy jakoś tak?
Sukrus? Co ty tu? Z tym czarownikiem? Ha, ha, teraz wszystko rozumiem, ale mi kawał zrobiłeś!
Hattori was nasłał, co? Zasrany nieludź pożałuje, że go matka nie udusiła pępowiną. Ale najpierw wami nakarmimy kraby.
Ręce precz od mojego szwagra, świński ryju! Tylko ja go mogę prać, zrozumiano?
Szwagier, dawaj napierdalaj z nami Nordlingów chędożonych! Dalej, Geralt, na nich!
Dawaj ich, Sukrus!
Tyrcach!
Z takim napierdalaczem można podbić Nilfgaard! Sukrus, wybacz! Kocham cię jak brata nimi, ty skurwysynu! Sztama?
Hehehe, <laughs> szwagier, i po co nam to wszystko było? Pewnie, że sztama.
Gdzie jest Drakar, który mnie uderzył?
Nie chcę psuć tej scenki rodzajowej, ale co zrobimy z Van Hornem?
A wywieziemy go na Skellige, zanim oprzytomnieje. Nie będzie wam więcej bruździł. Może jakiś interes rozkręcimy? Tylko najpierw trzeba skrzynię odstawić do Hattoriego.
Słusznie, przy okazji też do niego zajrzę.
Niech nowy zwiastun
Co mu dwa miecze? Gubi je czy co?
Mm.
Witaj, jej pcharze.
Geralt, jesteś cały i zdrowy.
Jestem. U ciebie wszystko w porządku?
Lepiej być nie może. Po wyjeździe Van Horna Tasak stracił zainteresowanie miecznikami. Znów mogę wykuwać miecze bez strachu, że mi ktoś spali lokal.
Cieszę się.
Nawet nie wiesz, jak ja się cieszę. Teraz już nie potrzebuję Sukrusa i mogę poświęcić się temu, co naprawdę kocham. Dzięki, Wiedźminie.
Możesz już teraz wykuć dla mnie coś wyjątkowego?
Oczywiście, w końcu taka była umowa. Wpadnij za kilka dni po swój nowy miecz.
Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Witaj, Ejpharze.
Witaj, Geralt. W czym mogę ci pomóc?
Można już odebrać ten miecz?
Tak. Patrz i podziwiaj. Oto miecz nad miecze.
Faktycznie warto było poczekać. Dzięki, Ejpharze.
To ja dziękuję za wszystko.
Pokaż mi swoje towary. Bywaj.